Of the Minister of Economy.
Ekscelencjo, panie ambasadorze, panowie prezesi, panie pośle, szanowni państwo, w imieniu wicepremiera, ministra gospodarki, pana Janusza Piechocińskiego, chciałem niezmiernie gorąco przywitać wszystkich dostojnych gości dzisiejszego forum. Szczególnie pragnę powitać naszych gości z Republiki Zambii. Na samym początku chciałbym zaznaczyć, że zeszłoroczna misja polskiego rządu do Lusaki, której przewodniczył sam pan premier Donald Tusk, przyniosła sukces zwieńczony podpisaniem umowy pomiędzy polską firmą Izodom dwa tysiące a zambijskimi firmami Glaverich Investments i Alinaswe Developments. Polscy i zambijscy przedsiębiorcy udowodnili, że mogą wspólnie kooperować. Polskie i zambijskie władze pokazały, że potrafią wspólnie działać na rzecz rozwoju dwustronnych stosunków. Dziś obserwujemy, że nasze rządowe agencje, polska P A I S oraz zambijska Zambia Development Agency, mogą również z powodzeniem współpracować, współpracować w celu poprawy warunków dla wzajemnych inwestycji. Otwierając forum, chciałbym życzyć w imieniu pana wicepremiera, ministra gospodarki wszystkim naszym gościom, zambijskim i polskim partnerom, przedstawicielom biznesu, dalszej tak owocnej współpracy na każdej płaszczyźnie, tak ekonomicznej, jak i tej ludzkiej, społecznej. Pragnę w tym miejscu podkreślić, że Polska jest atrakcyjnym i wiarygodnym partnerem. Po dwudziestu pięciu latach przemian polityczno-społeczno-gospodarczych cieszymy się rosnącym uznaniem partnerów gospodarczych oraz międzynarodowych instytu-, instytucji finansowych. Światowy kryzys finansowo-gospodarczy nie wywarł znaczącego piętna na polskiej gospodarce. W roku dwa tysiące dziewiątym byliśmy najszybciej rozwijającym się krajem w Europie i jedynym, który odnotował dodatni wzrost gospodarczy. W roku ubiegłym wyniki polskiej gospodarki prezentowały się również dobrze, lokując nasz kraj w gronie europejskich liderów wzrostu. Pozytywne rezultaty, jakie osiągnęliśmy w zakresie obrotów handlu zagranicznego, też są warte podkreślenia. Dziś wartość eksportu towarów z Polski w pierwszym półroczu tego roku osiągnęła sto dziesięć miliardów dolarów, czyli była wyższa o ponad pięć procent niż w analogicznym okresie ubiegłego roku. Wyniki importu do Polski również wzrosły o pięć procent.
Polska jest krajem otwartym na inwestycje zagraniczne. Jesteśmy coraz lepiej oceniani ze względu na niższe ryzyko inwestycyjne. Nasz kraj wyróżnia się w tym kontekście między innymi z uwagi na duży rynek pracy, stabilną sytuację polityczną i ekonomiczną, nasze członkostwo w Unii Europejskiej. Rząd polski kontynuuje z powodzeniem realizację planu prywatyzacji. W naszej ofercie znajdują się przedsiębiorstwa różnej wielkości i z rozmaitych sektorów, takich jak energetyczny, chemiczny, farmaceutyczny, wydobywczy, transportowy. Znaczne możliwości oferuje także warszawska Giełda Papierów Wartościowych, mając większą kapitalizację niż przykładowo giełda w Wiedniu. Zdajemy sobie sprawę, że Afryka jest obecnie jednym z najszybciej rozwijających się regionów świata. Polska również znajduje się w okresie rozwoju i w aktualnej sytuacji globalnej poszukuje nowych partnerów. Dlatego stworzyliśmy projekt Go Africa, mający zachęcić polskich przedsiębiorców do poszukiwania możliwości handlowych i inwestycyjnych na dynamicznych rynkach afrykańskich. Chcemy budować wiedzę o naszym kraju i dobry wizerunek Polski w Afryce, aby zachęcić firmy afrykańskie do współpracy z naszym krajem. Projekt Go Africa w znacznym stopniu przyczynił się do wzrostu handlowych, wzrostu obrotów handlowych z krajami afrykańskimi. W dwa tysiące trzynastym roku, czyli po niecałym roku funkcjonowania projektu, obroty handlowe Polski z Afryką wzrosły ponad dwadzieścia dwa procent, wynosząc cztery i pół miliarda dolarów, z czego polski eksport na rynki afrykańskie wzrósł o ponad trzydzieści cztery procent. Ponadto w ostatnim roku odnotowaliśmy znaczny wzrost zainteresowania rynkiem afrykańskim wśród naszych rodzinnych, rodzimych przedsiębiorców. Obecnie niemal trzy tysiące polskich eksporterów prowadzi działania w Afryce. Licząc łącznie, nastąpił wzrost o około trzysta pięćdziesiąt firm handlujących z kontynentem afrykańskim. Warto podkreślić, że Polska, podobnie jak pozostałe kraje naszego regionu, nie ma przeszłości wynikających z przeszłości kolonialnej. Zależy nam współpracy z krajami afrykańskimi, szczególnie z Republiką Zambii na zasadach partnerskich. Chciałbym w tym miejscu zauważyć, że obecnie odnotowujemy olbrzymi wzrost obrotów handlowych z Zambią. W tym półroczu nastąpił wzrost o sto osiemdziesiąt procent w porównaniu z analogicznym okresem z poprzedniego roku. Na uwagę zasługują stałe rosnące wyniki polskiego eksportu do Zambii. Od stycznia do sierpnia tego roku uzyskaliśmy większy wynik niż w całym roku dwa tysiące trzynastym, niemal osiem i pół miliona dolarów.
Ze względu na występowanie, występowanie wielu bogactw naturalnych, Zambia nadal pozostaje w strefie zainteresowań światowych koncernów wydobywczych, co jest także szansą dla polskich inwestorów, zważywszy na potencjał technologiczny i wydobywczy naszego kraju. Istotnym elementem propozycji współpracy polsko-zambijskiej jest transfer technologii wydobywczych w zakresie eksploatacji złóż. Polska dostrzega potencjał wzmocnienia dwustronnej współpracy gospodarczej przez eksport polskich maszyn górniczych, które są jednymi z najlepszych na świecie. Jednym z możliwych wymiarów współpracy w sektorze górniczym jest również wymiana najlepszych praktyk górniczych pomiędzy jednostkami naukowo-badawczymi. Polsko-zambijska wymiana handlowa dynamicznie rośnie i przewidujemy, że nadal będzie rosła. Zwłaszcza dziś, kiedy to polscy przedsiębiorcy intensywnie poszukują alternatywy dla zamkniętego rynku rosyjskiego, odpowiedzią może być Republika Zambii. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie będzie owocne i przyczyni się do powstania wielu wspólnych przedsięwzięć naszych przedsiębiorców oraz do sukcesu naszych gospodarek narodowych. Ważne jest, by przy okazji takich wydarzeń biznesowych przybliżać kulturę polską, a także, także poznawać kulturę naszych partnerów. Tylko takie połączone działania mają szansę rzeczywiście wzmocnić wzajemne relacje, tak te biznesowe i społeczne. Szanowni Państwo, dwudziestego czwartego października będziemy obchodzili pięćdziesięciolecie niepodległości Republiki Zambii. Z tej okazji w imieniu pana wicepremiera, ministra gospodarki chciałem zło-, złożyć najserdeczniejsze gratula-, gratulacje i życzenia wszelkiej pomyślności we wszystkich płaszczyznach, płaszczyznach i oczywiście owocnej i dobrej, wieloletniej współpracy między Rzeczpospolitą Polską i Republiką Zambii. Dziękuję serdecznie.